Cześć, nazywam się Marcin Szeląg. Po kilku godzinach prezentacji zakończyliśmy dzisiejszy dzień. Kochani, mieliśmy pierwszy raz taką imprezę w firmie KEY Store, gdzie mieliśmy możliwość zaprezentowania przynajmniej kilku nowych firm. Mam na myśli N A W, mam na myśli F B T, mam na myśli, y, D B, mam na myśli, y, Presonusa, mam na myśli ofertę najnowszych produktów Turbosound. To, co zaprezentowali nasi prezenterzy w dniu dzisiejszym, było tak ciekawym, y, zjawiskiem i tak przyjemnym, y, punktem, że każda osoba, która była zaproszona na tą imprezę, y, wyciągnęła najwięcej informacji, które mogły być, y, dostępne w jednym miejscu.
Występuję tutaj dzisiaj w roli reprezentanta producenta systemów nagłośnieniowych młodej marki stosunkowo na naszym rynku i uważamy w całej naszej firmie, że takie spotkania są jak najbardziej potrzebne, by szersze grono mogło dotrzeć do wielu marek, mogło porównać je w jednym miejscu, w jednakowych warunkach i aby produkty takie jak nasza firma, naszej firmy mogły zostać zauważone przez szersze grono odbiorców i żeby zostały zweryfikowane na tle uznanych marek te, które są już długo na rynku, więc takie inicjatywy popieramy w całej rozciągłości, będziemy w nich uczestniczyć bardzo chętnie. Na pewno pojawimy się u Was znowu.
Klienci mają na tego rodzaju imprezach możliwość, y, ocenienia, porównania i wyboru najlepszego systemu dla siebie. I taki jest cel tego rodzaju imprez.
Możemy dzięki temu spotkać się z naszymi bądź co bądź klientami, którzy pracują na naszym sprzęcie. Możemy się podzielić doświadczeniami, trochę jednak o tym sprzęcie wiemy. Więc myślę, że tak, myślę, że tak. Dzięki temu życie jest łatwiejsze dla naszych klientów, no bo mogą w pełni wykorzystać możliwości naszego sprzętu.
Klienci moim zdaniem powinni mieć dostęp do, do takich prezentacji, ponieważ zapoznają się z różnymi technologiami, technologie migrują, między innymi Bluetooth, Wi-Fi, także te technologie powinny być jak najbardziej dostępne i takie szkolenia mają na celu przybliżenie tych technologii klientom.
Takie spotkania, gdzie dystrybutorzy mogą, mogą zaprezentować swój sprzęt w sklepie stacjonarnym. Każde takie spotkanie jest na pewno bardzo pozytywne. Jest pozytywne dla klientów, jest pozytywne dla samego sklepu, jest pozytywne też dla dystrybutorów.
To jest taka sytuacja tak zwana win-win, wszyscy, wszyscy wygrywają.
Na dzisiejszym pokazie, jak widzimy, mamy bardzo małe paczki i to aż to aż jest niemożliwe, że z takich małych paczek może być taka potęga brzmienia. Kiedyś się wydawało, że duża moc musi być konkretny głośnik, tak? A dzisiaj widzimy z, z ośmiocalowych głośników takie brzmienie wychodzi.
Byłem przekonany do znanych firm, takie jak R C F, e, Yamaha, ale są również ciekawe firmy takie jak N A W Performe-, Performance, które, e, pokazały swoją klasę. Nie trzeba być nastawionym konkretnie na, na to, że coś jest popularne i tak dalej.
Bardzo interesujące są nowe systemy liniowe, ale myślę, że producent, polski producent N A W wykosił konkurencję, pokazał naprawdę prawdziwe brzmienie przy dużej mocy, co jest bardzo istotne. Systemy typu R C F, D B Technologies mają też piękne brzmienie, ale na pewno na chałturach typu wesela będzie brakować mocy. Nie mam do Was zbyt daleko, więc wizyty, by zaczerpnąć wiedzy, nowe produkty poznać jak najbardziej.
Bardzo w ogóle fajnie, żeśmy się tutaj spotkali w sklepie KEY Store. Jest, była to bardzo fajna impreza.
Było sporo osób i mam nadzieję, że te grono osób będzie chwaliło firmę KEY Store i tą imprezę. Pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia.